Cześć, z tej strony Łukasz, FizjoTerapia H D. Witam Was wszystkich serdecznie. W dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie troszkę o macie do akupresury. Często nas w gabinecie pacjenci o to pytają, co sądzimy na temat maty do akupresury, czy warto ją kupować, czy nie warto, jaką kupić yy, i czy to w ogóle ma sens. No więc postanowiłem kilka zdań dzisiaj na ten temat powiedzieć. Testowałem już kilka mat do akupresury, teraz w moje ręce wpadła mata od firmy acusmed i też o niej chciałbym troszkę dzisiaj powiedzieć. Zazwyczaj mamy tak, że w naszych materiałach używamy rzeczy i mówimy później o nich, ale dopiero jak je przetestujemy i mamy jakieś zdanie. Także serdecznie zapraszam Was do oglądania. Dzisiaj troszkę więcej o macie do akupresury. Koniecznie zobaczcie. Pozdrawiam, Łukasz. Koniecznie obejrzyjcie materiał do końca, ale już teraz powiem Wam jedną ważną rzecz. Odpowiem Wam na główne pytanie. Czy warto mieć matę do akupresury? Moim zdaniem warto. Warto, ale istotna jest jedna ważna rzecz, czyli systematyczne leżenie na tej macie. Jednorazowo nic nam nie pomoże. Tak jak ćwiczenia systematycznie niewykonywane nie pomagają, terapia, która nie jest systematyczna, też nie pomaga, także leżenie na macie też musi być systematyczne, żeby dawało jakiekolwiek efekty poza takimi pierwszymi odczuciami. No dobrze, to omówmy sobie tematy do akupresury na podstawie maty, którą miałem ostatnio przyjemność testować, czyli matę od firmy acusmed. Co dla mnie jest ważne przy takich matach? Na pewno pierwszą rzeczą, jeżeli dużo się jeździ, chce się matę zabierać ze sobą, to musi być ona łatwo przewożona, przenoszona. Ta mata jest w super fajnej torbie, którą można zarzucić sobie na ramię i pójść w dane miejsce, gdzie chcielibyśmy sobie na przykład się porelaksować, pomedytować, czyli teraz w okresie letnim plaża, nad jeziorem, gdzieś w lasku, oczywiście uważamy na kleszcze, ale możemy ją sobie przewozić bez problemu w samochodzie. Ona jest też miękka, troszkę można modyfikować, więc jak ktoś ma problemy z układaniem w bagażniku, tak jak ja, to pewnie będzie też chciał, żeby ta mata fajnie mogła się upchnąć. Mata jest zapakowana w fajny, lniany worek. Ja jestem nim zachwycony, nawet jakbyście nie używali maty, to później możecie używać samej torby do robienia zakupów. Torba ekologiczna, wy jesteście ekologiczni i jest super ekstra. No dobrze, zobaczmy matę. Ja wybrałem sobie matę w kolorze czarno-niebieskim. Jest to dla mnie istotne, ale zaraz Wam powiem dlaczego. Mata Jest zbudowana z naturalnych materiałów, nic nie jest sklejane, nic nie jest chemiczne, tak jak tutaj producent zapewnia. W środku jest włókno kokosowe, fajnie sprasowane, także jest sztywne, ale też nie faluje i nie faluje tak sobie jak jakaś kartka, dosyć sztywne, ale zarazem mięciutkie, więc myślę, że już na wstępie widać, że mata jest dobrze wykonana. Dlaczego wybrałem kolor czarno-niebieski? Bo uważam go za najbardziej praktyczny, na pewno mało się brudzi. Jak ktoś nas obserwuje na Instagramie, to widział, jak wrzucałem zdjęcie gdzieś, jak leżę na trawie i później też był komentarz, że no to pewnie ciężko będzie odprać tą matę z trawy, ale nie trzeba było jej odpierać, bo mata jest czarna i tak naprawdę nic na niej nie było widać, chociaż tutaj widzę, że jeszcze zostało trochę błota z Bieszczad, ale można to zdrapać albo przeprać jakąś ściereczką i na pewno nie będzie tego widać. Więc taką drugą ważną rzeczą jest to, żeby ta mata nam się nie brudziła, więc wybierajcie praktyczne kolory. Oczywiście producent ma jeszcze kilka innych, ale według mnie czarno-niebieska jest najbardziej odpowiednia. No dobrze, co dalej? Bo mata do akupresury ma jedną ważną rzecz, ma działać i stymulować nasze ciało. A tu widać, że te wypustki, które mają nas uciskać, czyli ja nazywam to różyczkami takimi, są mocno utkane na całej macie, jest ich bardzo dużo, więc tak naprawdę stymulację będziemy czuli na całym ciele. W poprzedniej macie, którą testowałem, kolców było zdecydowanie mniej, były one trochę inaczej rozstawione, co powodowało, że nie na całym ciele czułem stymulację. Dodatkowo one były bardzo wysokie, po dłuższym czasie leżenia troszkę się zaginały, więc troszkę powodowały bardziej ból niż przyjemne odczucie relaksu. Tutaj, tak jak mówię, te różyczki są mocno utkane. Wierzcie mi, naprawdę jak już naciskam, to jest super przyjemna stymulacja dla moich rąk, taka sensomotoryka, więc dobrze zrobiona i utkana mata. Dodatkowo w porównaniu do modelu, który wcześniej testowałem, tutaj jest poduszka, która dodatkowo może nam powodować, zwiększać stymulację w odcinku szyjnym. Jak wiemy, każdy ma inną krzywiznę, każdy ma inne krzywizny kręgosłupa. Jedna osoba jest troszkę bardziej skifotyzowana, druga jest bardziej wyprostowana w odcinku piersiowym, to samo tyczy się odcinka lędźwiowego. U jednej osoby jest pogłębiona lordoza, u drugiej, u drugiej osoby jest spłaszczona, więc troszkę inne odczuwanie mamy na takich matach. I jeżeli jesteśmy, powiedzmy, w takich normach dla fizjologicznych krzywizn, to możemy położyć się na płasko i cały kręgosłup będzie nam się poddawał tej stymulacji na macie, ale jeżeli mamy na przykład zaokrąglone plecy, bo jesteśmy po chorobie Scheuermanna i ten odcinek jest mocno zaokrąglony, dodatkowo jest jeszcze sztywny, no to w tym przypadku przydałaby się poduszka, bo dodatkowo jak leżę w takiej pozycji z zaokrąglonymi plecami, to głowa mi wisi i tak naprawdę rozluźnienia tutaj z przodu nie ma. Kompresja na odcinku szyjnym jest dużo, duża, więc poduszka jest idealnym rozwiązaniem dla takich osób, gdzie mamy naprawdę pogłębione krzywizny. Możemy tą poduszkę zarówno stosować w odcinku szyjnym, jak i w odcinku lędźwiowym, chociaż jeżeli ktoś ma naprawdę pogłębioną lordozę, to dodatkowo bym jeszcze nie powiększał. Ale jeżeli chcecie już się położyć i mocniej podstymulować odcinek lędźwiowy, to można położyć poduszkę i troszkę wyprostować nogi, wtedy będziemy mieli naprawdę fajną stymulację. Osobiście rekomenduję leżeć na tej macie na plecach z nogami ugiętymi biodrami, w biodrach i kolanach. To powoduje, że troszkę miednica idzie do tyłu pochylenia, odcinek lędźwiowy nam się wypłaszcza i cały tak naprawdę kręgosłup może poddawać się stymulacji tej akupresurze, która tutaj jest taka, no jest przyjemna i fajna. To, jak, jest, jak duże jest utkanie na tej macie, ma wielkie znaczenie, więc na to też zwróćcie uwagę. Warto, żeby tych wypustek było bardzo dużo. Poduszka dodatkowo dla osób, które mają problemy z odcinkiem piersiowym czy problemy z odcinkiem szyjnym, to żeby nie leżały na płasko i nie forsowały przejścia piersiowo-szyjnego czy samego odcinka szyjnego, to poduszka będzie wskazana. Więc mam, pamiętajcie, ważna rzecz, żeby dobrze się przewoziła, żeby się nie brudziła i żeby tak naprawdę pomagała a nam, a nie szkodziła. Bo to jest też pytanie, jaką matę wybrać, więc łapmy punkty. Myślę, że są też inne maty, które mają podobne, yy, podobny zestaw, ale my skupiamy się na tej macie, którą tutaj mamy. Dodatkowo producent rekomenduje, że mata jest totalnie ekologiczna, nie ma w niej żadnej chemii, nie jest klejona, więc zdrowa dla nas, zdrowa dla środowiska. Myślę, żeby tylko brać. Dodatkowo wypustki, te, o których mówiłem, że nazywam je różyczkami, też są z tworzywa hipoalergicznego, co spowoduje, że nie będziemy mieli dodatkowych sensacji skórnych, nie podrażni nas i tak naprawdę będziemy mieli tylko to, te właściwości, które chcemy mieć z tej maty, czyli rozluźnienie. No dobrze, matę mamy, ona jest łatwo przewożona, nie brudzi się, ma pakiet chowany do, do torby, co możemy o niej więcej powiedzieć. O, może przejdziemy teraz do właściwości maty do akupresury i samej akupresury. Oglądajcie.
Mata do akupresury skutecznie zwalcza bóle pleców. Zgodzę się z tym? Jeżeli są to bóle pochodzenia mięśniowego, jak najbardziej tak. Zwiększenie ukrwienia, rozluźnienie tych mięśni spowoduje, że ból w odcinku lędźwiowym, piersiowym czy szyjnym będzie mniejszy. Natomiast jeżeli to będzie ból stawowy ze zmian zwyrodnieniowych czy ból pochodny dyskowych, to może nie do końca tak będzie, więc trzeba na to uważać. Ale jak najbardziej tak, re- redukuje napięcia i bóle mięśniowe. Działa relaksująco i odprężająco? Jak najbardziej tak. Mięśnie się rozluźniają, czujemy błogie odprężenie, kolce czy te różyczki fajnie stymulują nasze plecy, działają troszkę też na układ współczulny, który jest w odcinku piersiowym. Jest to pełne odprężenie, dodatkowo też redukuje stres. Tak, redukuje stres, jeżeli położymy się w cichym miejscu, nie będzie naokoło nas dodatkowych bodźców, dodatkowych hałasów, będzie jakaś delikatna, fajna muzyczka, również redukuje stres. Jestem na tak. Mata do akupresury pomaga walczyć z bezsennością, wpływa na lepszy sen. Wydaje mi się, że tak. Są też badania, które o tym mówią. Sama akupresura też wpływa pozytywnie na lepszy, na lepszą jakość snu. Ja osobiście też mam yy, tak, że lubię sobie sprawdzać, jaką mam tą jakość snu. Używam zegarka, który monitoruje sen i widzę, że po leżeniu na macie do akupresury te wartości snu akurat w dan- daną noc są lepsze. Nie wiem, czy do końca jest to wpływ samej maty, ale jeżeli na niej leżałem, widziałem, że wartości tętna czy ten głęboki sen był tutaj większy. Więc jak najbardziej podpisuję się pod tym, że polepsza jakość snu i też może walczyć w tym samym z bezsennością. Poprawia przepływ krwi? Myślę, że tak. Tak samo jak masaż, ta stymulacja akupresury powoduje, że w tych miejscach, gdzie są naciski, zwiększa się ukrwienie, co powoduje oczywiście lepszy przepływ krwi. Dodatkowo yy, mata do akupresury też wpływa na regenerację. Jasne, leżymy na macie, fajnie jesteśmy stymulowani, mięśnie zaczynają się rozluźniać, układ współczulny wyhamowywany i to może powodować, że regeneracja będzie mniejsza, stres będzie też mniejszy, rozluźnienie będzie, będzie większe, samopoczucie lepsze. Myślę, że tak. Wszystko fajnie, wszystko ładnie, ale musicie pamiętać, że są też przeciwwskazania. Oglądajcie. Wszystko fajnie, bo mata daje nam dużych, fajnych właściwości prozdrowotnych, ale musimy też pamiętać o tym, że są pewne przeciwwskazania do stosowania maty i raczej bym się ich stosował. Na pewno takim głównym przeciwwskazaniem jest każda, znaczy może nie każda, ale choroby skóry, stany zapalne skóry, oparzenia skóry, osoby, które mają problemy z krzepliwością krwi, przyjmują leki antyzakrzepowe, muszą pamiętać o tym, żeby ostrożnie taką matę uważyć. Ale wszystkie zmiany trofiki skórne, otwarte rany, duża nadwrażliwość na, na stymulację, czy w ogóle osłabione czucie na skórze jest przeciwwskazaniem do stosowania maty, bo może dać nam więcej krzywdy niż, niż pożytku. Chciałbym tutaj powiedzieć, że mata nie jest niebezpieczna, ale jeżeli mamy takie zaburzenia, to nasz organizm może różnie zadziałać i nie będzie z maty pożytku. Także pamiętajcie o tym, że jest dużo prozdrowotnych działań tej maty, ale są też przeciwwskazania, których, o których musimy pamiętać i żeby być zdrowym i cieszyć się relaksem, to musimy o nich wiedzieć. Chciałbym wrócić jeszcze do takich właściwości maty, o których, które są opisywane i często poruszane. Mówi się, że mata do akupresury minimalizuje problemy rwy kulszowej. No ja bym się tutaj do końca nie zgodził, bo jeżeli mówimy o bólach mięśniowych w okolicy odcinka lędźwiowego czy okolicy pośladka, to jak najbardziej tak, ale jeżeli to są bóle mięśniowe, bo jeżeli to jest ból dyskowy, a w przypadku rwy kulszowej mówimy bardziej o ucisku korzeniowym, który daje promieniowanie i ból na, na przebiegu kończyny, no to tutaj bym uważał, bo wręcz po takim rozluźnieniu mięśni, gdzie jesteśmy błogo rozluźnieni i leżymy, a nie do Bóg jeszcze sobie nogi wyprostujemy, to może być problem ze wstaniem z takiej maty. Więc osoby, które mają duże problemy dyskowe, powinny ostrożnie używać takiej maty, żeby też nadmiernie nie, ich mięśnie nie uległy rozluźnieniu, no bo będą większe kłopoty. Także pamiętajcie o tym. No dobrze, podsumujmy sobie to wszystko. Mamy matę do akupresury od firmy acusmed. Ja ją testowałem przez jakiś czas, jeździła też z nami na wyjazdy, była w Bieszczadach na biegu. Ja jestem zachwycony. Tak jak już na samym początku mówiłem, ma duże utkanie tych punktów akupresurowych, tych różyczek, o których mówiłem. Ma też dodatkowo poduszkę, która może podeprzeć lub też stymulować odcinek szyjny. Ma fajny kolor, jest praktyczny, nie brudzi się, a jak się brudzi na przykład błotem, to można to oczywiście fajnie i szybko zdrapać lub przeprać. Ma też fajną torbę z lnu, którą możemy w miarę szybko spakować naszą matę i będzie gotowa do dalszego transportu. Mam nadzieję, że mi się to teraz szybko uda. Zobaczcie, jak, jak się ją pakuje. Że ktoś by szybciej ją spakował, ale mi też się udało. Także jest zamknięta, zarzucam na ramię i mogę sobie z nią iść gdzie tylko chcę lub wrzucić do bagażnika. Yy, właściwości prozdrowotne maty do akupresury są naprawdę nieocenione. Yy, rozluźnienie mięśni, regeneracja, zmniejszenie napięcia w odcinku lędźwiowym, zminimalizowanie bólów mięśniowych, zwiększenie przepływu krwi, Wsparcie w jakości snu. Myślę, że naprawdę to ta mata nam da, ale ważna rzecz. Musi być używana regularnie. Wszystko musi być systematycznie. Tak samo jak ćwiczenia dają efekty, jak są systematyczne, terapia jest skuteczna, jak jest dobra i systematyczna. Tak samo używanie maty, jeżeli będziemy jej systematycznie używać, to będziemy czuć te rozluźnienie, będziemy czuć się coraz lepiej też w ciągu dnia, a nie tylko podczas pracy na macie. Będziemy mieli redukcję stresu. Wiemy o tym, że ten stres jest teraz bardzo duży wśród społeczeństwa, więc takie maty naprawdę koją i pomagają nam w życiu. Ważna rzecz, one nie zastępują też terapii, nie zastępują lekarza, terapeuty, więc to też jest tak jakby zabieg uzupełniający. Też pamiętajcie o tym, jak będziecie mieli jakieś problemy. Także ja serdecznie polecam maty do akupresury, sam stosuję. Chciałbym, żebyście wy też wiedzieli coś na ten temat. Pamiętajcie o tym, że mamy też inne materiały na kanale i z tego miejsca serdecznie Was zapraszam do oglądania naszych materiałów na kanale FizjoTerapia H D. Mamy też ostatnio włączoną opcję wspierania, więc jeżeli byście chcieli nas wspierać w naszych działaniach, żeby te materiały częściej się pojawiały, także zapraszamy. Tam na dole jest taki guzik obok subskrypcji, którą też powinniście mieć, że możecie wspierać nasz kanał. Także mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Jeżeli tak lub nie, napiszcie to w komentarzach. Z chęcią się będziemy do tego odnosić. Może o czymś zapomnieliśmy, o czymś trzeba wspomnieć. Jesteśmy skorzy do dyskusji. Po to tu jesteśmy, żeby dzielić się z Wami wiedzą. Subskrybujcie nas na kanale, wpadnijcie do nas na Instagram, no i oglądajcie nas. Pozdrawiam Was. Łukasz Kłos, FizjoTerapia H D.